Mam na imię Agnieszka, jestem z redakcji mikrokontroler kropka p l i spotykam się dzisiaj z Tomkiem Utkowskim z I M C V Business. Tomku, opowiedz trochę o sobie.
Zajmuję się szkoleniami, doradztwem i organizacją konferencji dla firm, które projektują i produkują elektronikę. Głównie są to firmy działające na terenie Polski, ale też doradzamy firmom zagranicznym czy korporacjom. I głównym tematem to są szkolenia z kompatybilności elektromagnetycznej i z projektowania elektroniki pod kątem spełnienia wymagań norm i dyrektyw danego rynku, czy to Unii Europejskiej, czy innych rynków zagranicznych.
Tegoroczna konferencja pod tytułem R and D Elektroniki Polskiej. Powiedz, czemu jest dedykowana i do kogo adresujesz ją?
Konferencję organizujemy od dwa tysiące siedemnastego roku i teraz jest piąta edycja. Nazwaliśmy ją R and D Electronics, żeby szerzej pokazać działom rozwoju, działom R and D, czyli badania i rozwój, inżynierom, że jedna kwestia to jest sprawy techniczne, czyli jak zaprojektować w odpowiednim czasie, w odpowiednim budżecie i żeby to działało, ale kolejne aspekty, które pokazujemy, to kompetencje społeczne są również ważne. Jest ważne otoczenie rynkowe, są niezwykle istotne aspekty sprzedażowe takiego produktu, bo założenie konferencji jest takie, że poszerzamy świadomość inżynierów, żebyśmy jako firmy, jako inżynierowie, jako zespoły mogli konkurować na rynku międzynarodowym. A żeby to <laughs> miało miejsce, to musimy nabrać perspektywy, doświadczenia i uczyć się od praktyków, od osób, które przeszły pewną drogę i taka jest idea konferencji, że to są praktycy dla praktyków, czyli ja zapraszam osoby, które w swoim życiu są specjalistami, a przy okazji są pasjonatami tego, co robią i chcą się dzielić wiedzą i doświadczeniem.
Mhm. No właśnie, prelegenci, powiedz, z jakich dziedzin pochodzą i jak będzie szeroki zakres tematyczny konferencji.
Zakres tematyczny, no właśnie, z jednej strony wydaje się dosyć szeroki, a z drugiej strony to cały czas dotyczy cyklu trwania projektów R and D, czyli jak podejść do zaplanowania projektu, ale też od strony biznesowej, czyli na początku będzie również prelekcja dotycząca obecnej sytuacji w Polsce, szansy na rynkach wysokich technologii, czyli półprzewodniki, kosmos. Będą też doświadczenia seryjnego przedsiębiorcy, ale będą też osoby, które zajmują się konkretnymi tematami, typu ocena zgodności pod kątem bezpieczeństwa. Będzie też cyberbezpieczeństwo.
Pod koniec dnia będzie też temat związany z odpornością psychiczną, czyli coś, co nawet ostatnio nagraliśmy z Ewą bardzo ciekawy materiał na ten temat. Coś, co znowu na co dzień to nie wydaje się, że to jest główny problem, ale później widzimy pewne frustracje. I kolejnego dnia są tematy związane z doświadczeniami z projektów R and D, bo będzie też przedstawiane historie i podejście, chociażby coś takiego, co jest mało popularne w Polsce, jak open hardware. Aha, się okazuje, że w Polsce projektuje się bardzo zaawansowane rzeczy, które pracują na stacjach kosmicznych, latają w kosmos i tutaj między innymi chcemy pokazywać, że w Polsce realizują się pewne projekty. <clears throat> Doktor Krzysztof Czuba będzie opowiadał o swoich doświadczeniach z akceleratorów cząstek, gdzie tam znowu synchronizacja fazy jest na poziomie femtosekund. I chcemy pokazywać. I, i program jest tak zrobiony, że są różne aspekty, między innymi też thermal management, czyli zarządzanie termiką w urządzeniu. I to będzie podsumowane wnioskami, jak zarządzać projektem, ale nie od strony biznesowej, zarządowej, tylko od realizacyjnej, bo to są też dwie różne rzeczy. Czyli dosyć przekrojowo i założenie jest takie, że będzie to mnóstwo inspiracji, ale też konkretnej wiedzy, case study i ostatni aspekt bardzo ważny, czyli networking, relacje, bo będzie też integracja dnia pierwszego, więc to są te wartości, które chcemy dostarczyć.
A powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi o Open Hardware, myślisz, że jest to sposób no, takiego dzielenia się i też dokładania czegoś od siebie, a jednocześnie trochę strachu, czy ta, te pomysły nie będą jakoś w jakiś sposób wyciekać. Jakie jest twoje zdanie?
Tak, rozmawiałem o tym z panem Grzegorzem Kasprowiczem z Politechniki Warszawskiej. Mamy nagrane wideo też na YouTubie. Bardzo ciekawa, inspirująca rozmowa i faktycznie są takie obawy. Natomiast co się okazuje z tych rozmów, że co z tego, że dostanę instrukcję do zbudowania samochodu, jak nie mam kompetencji, nie mam fabryki, nie mam łańcucha dostaw, więc o, okazuje się, że sam projekt, sam projekt płytki, przecież jest mnóstwo dostępnych w internecie schematów, projektów, ale one są bardzo często albo nieoptymalne, jeśli nie zostały tak zrobione, albo są pewne inne niuanse, które dopiero wychodzą w realizacji. I, i mówię, takie przykłady padały i też będą na konferencji, że były firmy, które stwierdziły, a mamy otwartą płytkę, to może zamiast kupić ją za kwotę X, to sami sobie zrobimy. No i później się okazuje, że skorzystanie z firmy, która ma doświadczenie, która pracuje w tym temacie, wychodziłoby taniej. No i takich też doświadczeń z lat mamy trochę zebranych, żeby właśnie pokazywać. I to, co trochę niektórzy mówią, że trochę zbyt arogancko brzmi, bo mówiliśmy, że pomagamy rozwiązywać problemy E M C, zanim się jeszcze pojawią.
I między innymi konferencja ma to pokazać, że ktoś pokazuje ze swojej perspektywy. Słuchajcie, robiliśmy firmę, robiliśmy produkt, to to nam nie wyszło, albo takie praktyki zastosowaliśmy, były ok, żebyśmy nie tylko na swoim doświadczeniu, ale na innych oparli to doświadczenie, żebyśmy byli skuteczni w tym, co robimy. A jeszcze wracając do tego open hardware'u, okazuje się, że są bardzo duże społeczności, które się angażują, czy to w rozwój software'u, czyli oprogramowania otwartego, ale też i hardware'u. Jest mnóstwo pasjonatów. I oczywiście my w Polsce umiemy robić produkty, umiemy wymyślać, znamy się na technologii, natomiast to, czego jeszcze się uczymy, być może w niektórych miejscach już jest to wysoki poziom, natomiast słyszę to nie z jednego miejsca, że do tego, jak dołożymy dobre zarządzanie, sprzedaż, marketing, czyli otoczkę biznesową, to wtedy mamy szansę rozwijać te firmy i wychodzić na rynki zagraniczne. I to też staram się przybliżać inżynierom, stąd to jest głównie do inżynierów, projektantów elektroniki, ale też osób zarządzających i osób, które mają ambicje, żeby realizować ciekawe projekty, no i żeby to po prostu ominęły pewne pułapki, które wiadomo, że, że wystąpią.
Mhm. Czyli takie dzielenie się w pewnym sensie no, troszeczkę takimi porażkami, które wystąpiły podczas realizacji projektu i wnioski, które powstają po, po, po realizacji, po zakończeniu. I, i, i...
Tak, i, i co, co jest ciekawe, <laughs> przepraszam, tak, natomiast w rozmowach z, z tymi różnymi osobami, które no mają sto razy większe doświadczenie ode mnie, są naprawdę daleko na swojej drodze, to problemy w większości są bardzo podobne i są prozaiczne, można by powiedzieć, natomiast rozwiązanie ich czasem okazuje się dosyć proste, ale nie zawsze wierzymy w te proste rozwiązania.
Mhm. Mhm.
I yy, myślę, że też będzie kilka ciekawych takich wniosków, szczególnie, bo mówię, po, przez ostatnie kilka lat, po kowidzie tak naprawdę, ja widzę, że ci polscy konstruktorzy, którzy pracują w firmach, na etatach, zakładają swoje działalności, świadczą usługi. Stąd do nich też chciałbym docierać z tą wiedzą biznesową, korzystając z osób, które zrobiły naprawdę imponujące rzeczy.
Mhm. E, powiedz, ile osób będzie uczestniczyć w spotkaniu?
Znaczy, <laughs> do, do wydarzenia zostało niedużo czasu, jeszcze się dopisują, natomiast będzie to kilkadziesiąt osób. Założenie było, że, że zbieramy po prostu około stu osób, około stu inżynierów w jednym miejscu, czy no, nie tylko inżynierów znowu, bo, bo to trochę poszerzamy, a mi widzisz, stare Też nawyki wracają, że nie tylko do inżynierów, ale i do menedżerów. Więc to będzie taka grupa, więc z jednej strony kameralne dosyć spotkanie, czyli te kilkadziesiąt osób, ale dla niektórych to i tak jest mnóstwo interakcji, więc to ma swoje plusy i minusy, nie? Czyli taka kameralna impreza, bo nie jest to na tysiąc osób, przez co te relacje mogą być głębsze, można porozmawiać i wykorzystać tą przestrzeń do rozmów, bo to, co się okazywało na poprzednich edycjach, to bardzo dużo dzieje się pomiędzy, czyli w przerwach, na integracji, a nie tylko to, co jest z sali głównej.
Mhm. Aha. A jeszcze bym chciała, żebyś kilka słów powiedział o kompetencjach miękkich, które będą też e, dyskutowane.
Tak.
I będzie.
Tu zaprosiłem dwie, dwie koleżanki właśnie, żeby opowiedziały o tych kompetencjach. I ostatnio właśnie podczas rozmowy z Ewą wyszło, że te kompetencje miękkie zamieniamy na kompetencje społeczne.
Mhm.
I to już faktycznie brzmi trochę ciekawiej, bo w tych kompetencjach miękkich to tak nie wiadomo, co to jest. Natomiast w kompetencjach społecznych mamy i komunikację, ale i zarządzanie relacjami, raportowanie, prezentacja, odporność psychiczna, więc jest tam szereg kompetencji i na to też zwracamy uwagę, bo nie można rozdzielić człowieka, że jesteśmy kim innym w domu, a kim innym w pracy.
Mhm.
Więc to, co jest w domu się dzieje, przeplata się z pracą i pokazanie tego, zauważenie, bo tak jak roz, roz, rozmawialiśmy też sobie wcześniej, nie wszyscy mają taką naturalną intuicję, żeby widzieć te relacje, te zależności, czy, czy rozpoznawać nawet emocje. Więc zaznaczamy ten temat, że on jest bardzo istotny i co więcej dajemy też narzędzia, jak z tym pracować, żeby na co dzień lepiej się realizować, mieć satysfakcję z pracy. No bo nie o to chodzi, żeby cały czas pracować, gonić i być wymęczonym. Nie? Jakoś znalezienie tego balansu. Mówi się, że nie ma work-life balance, że to jest po prostu jedno życie. Natomiast to łatwiej powiedzieć niż zrobić. Aspekt pracy, aspekt zawodowy jest niezwykle istotny i tutaj zadbanie o te obszary, tak jak chociażby w firmach informatycznych, w firmach I T, to już dawno zauważyli, że wprowadzenie chociażby jakiejś masaży, fizjoterapii, zadbanie o te ciało, o ciało, czyli o inne aspekty niż tylko umysł, również pomaga i to nie jest nawet po to, żeby się lepiej czuli pracownicy, bo to nie jest cel firmy. Nie? Firma ma zarabiać pieniądze.
Mhm.
I jeśli jakiekolwiek H R-owe są działania, jakiekolwiek, no to one mają wpłynąć na zysk firmy i to jest robione, a jeśli przy okazji właśnie jest to powiększa dobrostan tych ludzi, no to, to chyba jest dobra synergia.
Mhm.
Ja myślę też, że to jest takie dążenie w stronę tego, żeby ludzie się dobrze czuli w firmie i nie bali na przykład popełniać błędów i rozmawiać o tych błędach, żeby czuli się bezpiecznie pracując nad danym projektem.
Mhm. Tak, co jest, co jest trudne <laughs> i to jest, to jest ogromna rola lidera. I tymi liderami, jak to już ktoś powiedział, nie stajemy się czy nie rodzimy, tylko uczymy się, e, trenujemy, popełniamy różne e, porażki, e, błędy.
Mhm.
I to nie jest łatwe, no, tym bardziej, że jak lider widzi szerszy obraz często niż inżynierowie, no bo ma dostęp do raportu zarządu albo widzi budżety, a inżynier bardzo często tylko nad projektem i wydaje się, tak, wszystko w porządku idzie, nie? I teraz e, zadanie tego szefa, team lidera, e, ale także inżyniera, to jest zbudowanie wspólnego zrozumienia i faktycznie zbudowanie tej przestrzeni, co nie jest łatwe, szczególnie w Polsce, no bo w Polsce chcemy się chwalić tylko sukcesami e, i wszystko na Facebookach pięknie wygląda, natomiast za tym stoi ciężka praca, bardzo często wieloletnia i tak jak ktoś znowu powiedział, jaki jest przepis na sukces?
Mhm.
No, sukces można osiągnąć w jeden dzień pod warunkiem, że się będziesz dziesięć lat przygotowywał. I trochę tak to, tak to wygląda. Natomiast w Polsce, zresztą to, co daje optymizm, że zagraniczne koncerny, duże korporacje otwierają oddziały w Polsce, zatrudniając setki inżynierów. To znaczy, że tutaj jest ogromny potencjał i oni, oni wiedzą, a my się uczymy, <laughs> że te różne kompetencje trzeba zarządzić i zbudowanie tej przestrzeni, tak jak w rynku lotniczym. Od lat była taka zasada, że wszelkie wypadki są analizowane nie pod kątem oskarżania czy wytykania palcem, tylko pod kątem poprawy procedur.
Mhm.
I to gdzieś tam, to trzeba kulturowo też przebudować. I to nie jest praca na jeden dzień czy dwa dni. Natomiast pokazanie tej perspektywy, że nie wiemy wszystkiego, nie ma takiej osoby, która wie wszystko, ale robimy to, co możemy i wyciągamy wnioski, jak to możemy usprawnić. No i, no i nie da się tego powiedzieć tak, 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 tak w skrócie, nie? Ale to jest, to jest cały aspekt budowania relacji i dbania o ten zespół, żeby on pracował. Tak jak, <clears throat> bo znowu nam, nam się trochę miało być krótko, a się trochę rozgaduję, ale jest taki podcast Jocko Willinksa, on był operator sił specjalnych i w swoim podcaście powiedział, co jest ważniejsze, zespół czy misja, nie? Czy cel misji? Mówi, nie ma takiego dylematu. Nie ma takiego dylematu, bo wiadomo, że najważniejszy jest cel misji. Natomiast nie możesz zapomnieć o zespole, bo to on będzie realizował tą misję. Co, co więcej, ten zespół nie jest przygotowany do robienia jednej misji, tylko jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, więc zarówno zadbanie o krótkoterminowe cele, jak i o długoterminowe.
Mhm.
I To są całe obszary, które są nazwane, są przepracowane, natomiast wdrożenie ich i praca zgodnie z tym wymaga ogromu dyscypliny, pracy i też no, wychodzenia do ludzi, no bo samemu wiele nie zrobimy.
No, ponoć doświadczenie to jest suma błędów, które popełniliśmy, więc warto nad nimi pracować tak konstruktywnie. No rzeczywiście. Tomku, co chciałbyś na koniec podkreślić jako taki przekaz konferencji? Trudne pytanie.
Znaczy tak, no bo przekaz konferencji od lat jest spójny i to są praktycy dla praktyków. Uczmy się doświadczenia, Amerykanie nazywają lesson learned, czyli wychodźmy z inicjatywą, pokazujmy swoje projekty, zarówno porażki, jak i sukcesy, żebyśmy się uczyli, żebyśmy budowali to środowisko, które z jednej strony może się zainspirować i pamiętajmy, że to nie jest działanie na ten rok, bo już mam zapytania, czy mogę poprowadzić prelekcję w przyszłym roku. I w przyszłym roku, w maju, będzie kolejna edycja konferencji, więc już teraz zachęcam. I po prostu, no jak ktoś był na konferencji, to czuje też tą atmosferę. Ja się nie mogę doczekać. To już jest niedługo i pomimo tego, że jest mnóstwo zadań, mnóstwo stresów, bo to tego nie widać właśnie na takich nagraniach. Człowiek wychodzi i musi wszystko być dobrze. Natomiast za tym stoją pewne rzeczy. Natomiast wiedząc to, że się spotkam z tymi ludźmi, że będziemy rozmawiać, że są tam entuzjaści, pasjonaci, to to jestem przekonany, że buduje potencjał i ładuje nasze akumulatory na długo.
Tomku, dziękuję Ci za rozmowę. Ja też się nie mogę doczekać. Także do zobaczenia na konferencji.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. I dziękuję redakcji Mikrokontrolera, że zgodził się być patronem medialnym i możemy współpracować kolejny rok.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Dziękuję bardzo.